Polska jest pustynią zaufania społecznego. Taki obraz naszego kraju, naszego społeczeństwa często pojawia się w mediach, w badaniach czy w opisie Polaków o samych sobie. Ale czy to jest cała prawda? W projekcie Oczyszczalnia wybraliśmy się w poszukiwania takich obszarów życia społecznego, w których już teraz widać, że zaufanie organizuje życie Polaków, albo widzimy potencjał do tego, by tak się stało. I wskazujemy te miejsca. To są małe relacje sąsiedzkie, to są przyjaźnie, to są lokalne organizacje społeczne, koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne i różne projekty medialne czy polityczne. Nazywamy je w Oczyszczalni bankami zaufania. To jest pojęcie, które odnosi się do pojęcia banków gniewu, takiego, które od lat funkcjonuje w socjologii, które twierdzi, że gniew kumuluje się w pewnych grupach społecznych i jest wykorzystywany przez polityków i ruchy społeczne do przeprowadzania różnych zmian. Proponujemy, by oprócz gniewu takim narzędziem stało się właśnie zaufanie. To konieczne w obliczu wyzwań, z jakimi mamy się zmierzyć w najbliższych latach czy dekadach, takimi jak choćby dzisiaj przekonywanie społeczeństwa do idei szczepień, jak Fundusz Odbudowy Europy po pandemii, czy w obliczu kolejnych pokoleń wielkie wyzwania związane ze zmianami klimatu. Inwestycja w banki zaufania opłaci się nam wszystkim.